Siemano, witam wszystkich serdecznie. Nie było mi trochę czasu, z dwa tygodnie, ale już wróciłem, jestem. Byłem na wakacjach i dzisiaj po prostu wyszedłem dzisiaj rano, jestem taki niewyspany. No i po dwóch tygodniach niebycia u mnie w szklarni, powiem wam, że to wszystko wygląda tragedia. Ja w ogóle jestem tak niewyspany, tak jestem zmęczony w ogóle, że po prostu mówię wam, że <laughs> a jest tyle roboty. No i właśnie, nie będąc przez tyle czasu na działce, no ponad tydzień, to bo dwa tygodnie nie nagrywałem nic. Dopiero teraz zauważyłem, że wszystkie pomidory, które mam w szklarni, no wszystkie może poza dwóch krzaków, to są te malutkie, takie do sałatki. Czyli w tym roku nie będę miał dużych pomidorów, tylko będą same takie ciupki, ciupki, ciupki. Tu już tak wszystko pozarastało, że zobaczcie, czuję się jakby był w dżungli, zobaczcie. Widzicie? Normalnie pomidory są większe ode mnie, mają ponad dwa metry, krzaki. Są nieobcinane.
<clears throat> Także pojawiły się takie liście. Nie wiem, czy tam łapie tą chorobę, czy nie. Zaraz je o wszystkie oberwę, te, które są właśnie w takim kolorze. Ale pomidorków tych malutkich to zobaczcie, ile mam. No mega. Także będę chyba sałatki jadł cały czas, zobaczcie. To na jednym krzaku jest po kilkanaście, kilkadziesiąt małych pomidorków. No ale co? Dzisiaj mam w ogóle pełne dni, pełen dzień roboty. O, tutaj mam to z drugiej strony, zobaczcie. Też mam trzy krzaki ogórków, na których nie ma ogórków. O, jeden ogórek widzę, zobaczcie. Jeden ogórek, jeden, jedyny ogórek. Także wróciłem. O, jarmuż, zobaczcie, jaki duży. Także dzisiaj wróciłem i zajmuję się tym całym syfem. Tutaj, co tu się porobiło, bo normalnie jest strasznie zaniedbane, zobaczcie. No i co? Idę zjem jakieś śniadanko. Idę zjem jakieś śniadanie i, i biorę się do roboty.
A few moments later.
Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale ponownie. Dzisiaj zajmiemy się trzema rzeczami, a w ogóle muszę Wam powiedzieć, że nie było mi dwa tygodnie, bo tydzień chorowałem, a drugi tydzień siedziałem nad morzem i opalałem sobie tyłek. A dzisiaj zajmiemy się tak, fasolką szparagową będę sobie sadził w miejsce bobu, tam co widzicie. Do tego będziemy robić ogóreczki, aż pięćdziesiąt cztery słoiki i przejdziemy się do lasu, zobaczyć, czy są grzyby. Także widzimy się za chwilę. Dzisiaj się u mnie dużo dzieje, bo jakieś bizony, jakieś maszyny jeżdżą w koło w polach. Ja polotkę sobie dzisiaj przygotowałem, zobaczcie, pod tą fasolę co będę sadził. Przejechałem raz glebogryzarką. Ładnie mi to wszystko przemieliło, powybierałem chwasty. No i zobaczcie, kupiłem sobie fasoleczkę i będę zaraz moczył. Słuchajcie, wróciłem z miasta. Kupiłem cztery rodzaje fasolki. Tam na to poletko, co wam pokazywałem, będę sadził. Kupiłem jakąś Bergold, nie wiem co to jest. Berggold. Jakaś taka odmiana. Kupiłem dwie żółte. Jedną kupiłem fasolę szparagową, czyli Ferrari. Czyli będzie bardzo szybka, może będzie szybko wschodzić, bo Ferrari. No i Majorkę, bo mi się kojarzyła z wakacjami. Czyli te cztery zaraz sobie fasolki namoczę. Wezmę jakiś pojemnik, namoczę sobie na noc w jakiejś miednicy, żeby się te nasiona opiły wody. Wiecie, jak się opiją wody, to już będą miały w sobie, nie będę musiał wyciągnąć z gleby. I myślę, że w ciągu kilku dni coś wzejdzie. W ciągu może tygodnia, jak dobrze pójdzie. Także zabieram się za moczenie tych czterech fasolek i widzimy się jutro rano, bo dzisiaj już jest wieczór, także dzisiaj już nie będę tego robił, bo muszę namoczyć przez noc. A jutro będę jeszcze robił ogórki, bo zamówiłem sobie troszkę ogórków dwadzieścia kilo, także będę, będziemy też robić ogórki. Na chwilę obecną idę moczyć fasolkę i widzimy się do jutra. Przewidzimy się jutro. Do zobaczenia. Fasolkę już mam. Zobaczcie, jest namoczona. W wodzie była od wczoraj.
Także już jest napęczniała, ma trochę wody w sobie, więc tylko patrzeć, jak będzie coś wy, wy, wypuszczała pierwsze kiepie, kiełki. Teraz sobie przygotuję tutaj to poletko. Nie wiem, czy siać tak na lipę po prostu jak leci, sobie jakieś takie grobelki przejścia zrobić, ale chyba tak zrobię raczej. Dobra, zaczynam się, czy zabieram się do, do roboty. Dobra, trzy takie, trzy takie zrobiłem sobie grobelki. Jak widzicie, na razie czwarte nie będę robił, bo później będę miał w sumie po czym chodzić. Także pierwsze co to sypię na tą stronę, później dwójeczka i trójeczka i działamy. Dobra, zabieram się za zabieram się za wysiewanie. Dobra, te trzy mamy już wysiane. Został mi tylko jeszcze jeden, to sobie zrobię teraz jeszcze miejsce. Jeden rząd i walimy dalej. Dobra, zrobiłem czwarty. Została mi końcówka, zobaczcie. Uleję tą wodę trochę jeszcze. Tu wam jakoś pod pachę was dam, żebyście widzieli. O. I po prostu będę wrzucał już taką resztkę, już po prostu. Ile wleci, to wleci po prostu. Wiecie, o co chodzi, nie? Tutaj sobie to, to wrzucę. O. I teraz to wszystko sobie zasypiemy. W sumie zasypiemy tylko w sumie zasypiemy tylko tę końcówkę już. Dobra, mniej więcej jest wszystko przegrabione. Jeszcze tylko sobie to trochę podleję i będzie git majonez. Także idę po konewkę i, i podlewam.
Dobra, podlane wszystko. Aż się kałuże porobiły, zobaczcie. Także jest git. Też sobie zsunę ten uchwyt. O. W ogóle się wam pochwalę. Jeżyna mi ładnie poszła. Już ma dużo fajnych owoców. Zobaczcie, jakie kiście. O. Zobaczcie. Tutaj. Tutaj. W sumie zaraz sobie pozbieram i sobie ją zjem. Tam z tyłu też dużo się pojawiło. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Także o, tutaj. Także w tym roku jestem zadowolony. Tylko wiecie co, one są takie kwaskawe trochę. Nie wiem, czy to taka odmiana, czy po prostu czegoś im brakuje. Jak ktoś ma takie jeżyny duże, bezkolcowe i wie, co tam można dosypać albo dodać, żeby były słodkie. Może dlatego, że są w cieniu i dlatego jest tak właśnie, że są takie kwaskawe. No nic, ja sobie i tak zaraz pozbieram. Sobie zrobię jakiegoś szejka, kefirka czy coś z kefirem właśnie, o. O, tu jakaś mi się pajęczyna zrobiła. Czekajcie, nogą sobie ściągnę. O, dobra. No a co? A u mnie w szklarni ogóreczki, zobaczcie. No zachorowały, miały takie liście dziwne. Pourywałem te liście wszystkie. Tam jeszcze widzę jakiś jeden został. No i co? W tym roku moja szklarnia to są same małe pomidorki. Zobaczcie, niby jest ich dużo, ale to są te takie malutkie do sałatek. Po prostu pomyliłem nasiona, bo nie miałem opisane ani nic. I po prostu powychodziły takie, jakie powychodziły. Winogron, no już taki się robi w miarę. Urywam sobie takie kawałki nieraz jem. Już nawet są bardzo słodziutkie, takie nawet lekko, lekko fioletowe. Także, także jest git. Widzicie, jak fajnie zarosło wszystko. A no i tu tak samo mam te pomidorki, zobaczcie, te, te, te malutkie takie do sałatek. No i co, tak to wygląda. Tu mamy jarmuż. Takie ładne drzewko sobie rosło. Muszę właśnie podwiązać, żeby się nie urwało. W międzyczasie zobaczcie, jaka wleciała sałatka. E, taka trochę grecka, taka trochę wiejska. Na śniadanko. Bez chleba, bez niczego. Mm. Zobaczcie, pychota. Jeszcze na tle ogrodu. Rewelacja. Ogóreczki już się myją elegancko. Jak co roku robię sobie ogóreczki. Zobaczcie, tutaj mi się już gotuje wszystko, woda posolona. Tutaj mam już naszykowane elegancko. Zaraz będą ogóreczki wjeżdżać. Ogóreczki mi się moczą w wannie. Także nie ma lipy. Weki muszą być na zimę. <laughs>
A few minutes later.
Witam Was ponownie. Czyli co dzisiaj robimy? Bierzemy reklamóweczkę i idę sobie zobaczyć do lasu, czy są kanie, bo bym sobie śniadanie zjadł z kani. Jestem bardzo ciekaw, czy coś znajdę. Jakiś miesiąc temu byłem, znalazłem dwie, czy miesiąc, trzy tygodnie temu, więc możliwe, że dzisiaj coś znajdę. Ja sobie zrobię na śniadanko, także widzimy się za chwilę. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Znaczy na miejscu. Prawie na miejscu, tylko sobie przejdziemy tą polanę taką, która jest przede mną i pode mną. Oczywiście wziąłem sobie strategiczną reklamóweczkę na grzybki, jak co roku. I idziemy sobie e, po nasze kanie. Od razu zajrzymy do tego miejsca, w którym było dużo lisów, które podjadają właśnie kury sąsiadom. Z tego, co ostatnio widziałem. No i zobaczymy, co się zmieniło. Także ja się tutaj odwracam, ale w ogóle zobaczcie, jaki ładny poranek. Widzicie? Jest gdzieś koło siódmej rano, a już jest fajnie cieplutko. Tylko komary jeszcze trochę tną. No ale co zrobić? Dobra, jesteśmy na miejscu w tym lasie, co w tym lesie takim brzozowym, co zawsze kanie zbieram. <clears throat> Dobra, odwracam kamerę na drugą stronę i widzimy się i widzimy się za chwilę. Powiem wam, że jak na razie to jest bidnie. Nie ma nic. Ale znaczy zawsze w tamtym tutaj miejscu, czy w, zawsze w tym miejscu, jak byłem w tamtym roku, to było ich tutaj pełno, ale nie ma nic. Może dlatego, że jakieś, wiecie, ostatnie dni to było trochę gorąco. Chociaż padało trzy dni temu. Nawet dosyć ostro. Myślałem, że przez ten czas coś się zawiąże i urośnie. A tutaj dupa. Ale komary tną, ja pierniczę.
Jeszcze jakieś muchy końskie koło mnie latają. I mnie cały, cały czas gryzą po nogach. Lata cały czas za mną skubana i żeby tylko ugryźć. O. I bzuczy, i bzuczy. Dlatego idę tak trochę szybciej, żeby, żeby mnie nie pogryzła. Nie wiem, ostatnio widzę, chodzą ludziom z wiadrami. Coś tam noszą, ale nie widzę na razie żadnych grzybów. Tutaj zawsze podgrzybków było pełno w tym lesie. O tutaj, zobaczcie. I nie ma nic. A myślałem, że sobie już zjem jakąś kanię albo coś do jajecznicy. Jezu, jak mnie denerwują te latające muchy. Idziemy teraz w stronę tego... Idziemy teraz w stronę tych nor z lisami. Zobaczymy, co tam się dzieje. Czy coś się zmieniło. Może już się wyprowadziły. Chociaż pewnie teraz małe mają i dlatego potrzebują dużo polować i przynosić zwierzyny w postaci kury. Dobra. Zaraz będziemy w tamtym miejscu. Także odwracam kamerę i obydwoje widzimy, znaczy wszyscy razem widzimy to, co jest przede mną. Także obraz. Kamerę mamy obróconą i idziemy tu przed nami, tu po prawej stronie. Już widzę, jakieś kopce są porobione, czyli dalej są. Żeby tylko nie wyskoczył jakiś teraz lis. Nie ma ani jednej kani, ani grzybów. Kurde, jakaś pokrzywa mnie jeszcze. Nie pokrzywa, tylko pajęczyna. Zobaczcie, jak spokojnie. I one tutaj zawsze były, zobaczcie, o są. No zawsze tutaj zbierałem kanie. To było nawet dużo ich, a teraz nie ma nic. Mamy lisią norę. Zobaczcie, są ślady. Tutaj widzicie? Są ślady, czyli coś tutaj mieszka. Coś tutaj wchodzi i wychodzi. Tam widzicie, jest drugie wyjście. Tam jest trzecie. No to jest zazwyczaj tak, że zawsze mają kilka wyjść po prostu. I to są połączone takimi tunelami. Tu takie złamanie, ta mucha leci cały czas za mną. Ona cały czas chce mnie upierniczyć.
O, tu mamy następne to wyjście na lisy. Zobaczcie. Tutaj jakby było mało używane, bo tutaj nie ma śladów w ogóle. Te liście leżą jak leżą, może się wyprowadziły. Nie wiem, chociaż tamta jest aktywna, czyli możliwe, że coś jest. Ale nie ma nigdzie żadnych grzybów. To ja nie wiem, za, co, za czym ci ludzie chodzą w ogóle po tym lesie. W ogóle musi trochę popadać, mi się wydaje, trochę wilgoci, żeby cokolwiek urosło, żeby się grzybnia stworzyła. A jak jest sucho, no to dupa, chociaż myślałem, że po trzech dniach coś wyjdzie. Nie wiem, czy tam iść pod te dęby. A, tam już nie będę patrzył. Tylko zerknę jeszcze. <clears throat> Tylko zerknę tutaj jeszcze w lesie, to zawsze było podgrzybków dużo. To może wejdę tu na chwilę. Jeszcze. Może coś się wygrzebie. Ale chyba jeszcze za wcześnie mi się wydaje. A mówię rano tak zajrzę, może coś się trafi, może wiecie, różnie to może być. No nie ma nic. Także wydaje mi się, że jeszcze trzeba trochę poczekać. Ani jednego grzybka. Ani jednej kani. Tylko masa pajęczyn róż, różnego typu. Różnej wielkości i szerokości. Także biednie. Także biednie. Także po prostu wracam do domu. Zobaczcie, jaki ładny poranek. Jakie fajne cienie. Mega. Mega. Dobra. Wychodzimy z powrotem na pole. Czy jak to się mówi. Mamy ładne słoneczko. Co, wracamy na działkę. Grzybów nie ma. A myślałem, że coś będzie, chociaż z dwie kanie znajdę do obiadu, czy do obiadu, do śniadania. Czekajcie, wezmę widok na siebie. O, ta mucha znowu tutaj leci za mną. Czekajcie, to was ustawię lepiej. O.
A mucha znowu leci za mną cały czas, żeby mnie upierniczyć. Założę sobie okularki. No i co, wracamy. Zostałem tylko pogryziony po nogach. Mam nadzieję, że nie mam żadnych kleszczy. Nie chciałem się skarpet zakładać, ja mam takie buty. Zobaczcie. Takie to się w góry chodzi. Mówię, wyjdę na chwilę tak sobie tylko. A co u was w ogóle słychać? Jak tam na wakacjach już byliście? Ja byłem w Gdyni kilka dni, bardzo fajnie było. Pierwszy dzień padało, a w drugi to była już lampa. Ale taka nieduża, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni. Do tego ta bryza morska i powiem wam, że było fajnie chłodno, zwłaszcza w nocy, bo te noce tutaj u nas na wsi to są po trzydzieści stopni, po dwadzieścia sześć to się spać w ogóle nie da. Czy trzydzieści, trzydzieści to jest dzień ponad, ale w nocy jest ponad dwadzieścia i też nie da się spać, bo jest gorąco. Się zgrzałem. Nawet sobie koszulki nie założyłem, bo mi się nie chciało. Bo będzie gorąco. Także nie ma grzybów, nie ma krów na pastwisku. Tu są zawsze krowy na pastwisku. Myślałem, że będą, to nakręcę, ale za to mieliście je na początku filmu. Chyba tego, chyba do tego wrzucę, bo zrobiłem kilka fajnych ujęć. Ale też jest gorąco. Siódma rano. Siódma rano. O, jak fajnie chłodniutko. I odpuściła ta, ta mucha, co za mną latała cały czas. Mam dla was zagadkę. Ciekawe, czy będziecie wiedzieć, co to jest. No, już przed nami jest. Uwaga. Zagadka za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I proszę bardzo. Co to jest? Kto wie, co to jest? No, wiecie? Czy nie wiecie? A widzicie. Napiszcie mi w komentarzu, Napiszcie mi w komentarzu, co to jest. Zobaczymy, czy będziecie wiedzieć. Dobra, widzimy się na działce za chwilę. Cześć. Zobaczcie, Frania czeka już na śniadanko. O, już byś zjadła? Głodna jesteś? No chodź, tutaj damy ci. O, już tutaj damy śniadanko. Czekaj, czekaj, Frania. Sobie buciki tutaj wezmę na bok. O. O, jak ty się przymilasz do mnie, Frania. Już będziesz miała śniadanko. Chodź. Chodź tutaj. To jest twoje jedzonko. Co to takiego? Jak się cieszy, zobaczcie. Zobaczcie, jak Frania się cieszy. Zobaczcie, no co to takie mam dla ciebie? O. O nie, nie, jakie smakołyki. Frania. O. Zobaczcie, jak wcina. Ale pyszne, Frania, prawda? Pokaż, jak pięknie jesz, pokaż, przybliżymy troszkę. O. Pokaż, jak wcinasz. Ale jej smakuje, ale pyszności, tak? Podzielić się z drugim kotkiem, jak zaraz przyjdzie, czy nie? Chyba nie. Chyba się nie podzieli. Ale sobie wcina Frania. Także dobry kotek. Dobra, ja uciekam sobie sałatkę robić.